Podopieczni siedmiu młodzieżowych ośrodków wychowawczych walczyli na lwóweckich Orlikach o Mistrzostwo Polski w piłce nożnej.
No ciężka rywalizacja, nie? <laughs> No. Ale ogólnie jest dobrze. No, dajemy sobie radę. O, pierwsze, proste, że tak, wychodzimy stąd z pucharem.
Rywalizacja była bardzo ciężka, ale udało nam się zdobyć prawie piąte miejsce. Teraz będziemy grali mecz ostatni. Mamy nadzieję, że wygramy. Wszystko będzie dobrze.
Pierwsze miejsce zajęła drużyna z Zawichostu. Drudzy byli podopieczni Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Łękawie. Ostatnie miejsce na podium należało do grupy ze Szklarskiej Poręby. Drużyna z Lwówka pod egidą Tomasza Gałuchy zajęła szóste miejsce.
Dzięki panu Tomkowi zorganizowaliśmy dobrą imprezę, co nie? No, wyszło jak wyszło, no odpadliśmy. Pretensje możemy mieć tylko do siebie, co nie?
Podczas turnieju zarówno zawodnikom, jak i trenerom towarzyszyło wiele emocji. Jednak nie chodziło tu tylko o rywalizację, ale też dobrą zabawę.
Impreza jest dobrze zorganizowana, podoba nam się, całej drużynie się podoba. Jesteśmy zadowoleni.
Jestem bardzo zadowolony i dziękuję organizatorowi za to, że zaprosił nasze, znaczy oczywiście to wyszło w drodze eliminacji, że dotarliśmy tutaj do finałów, ale już na wstępie chciałem podziękować właśnie organizatorom za zaproszenie nas do uczestnictwa w tak fajnej imprezie.
Trudna młodzież trafiająca do tych ośrodków poprzez sport może rozładować złe emocje, może odnieść sukces, może przyjechać zupełnie w inne okolice Polski i zobaczyć nasze tereny, piękne zresztą.
Organizacją mistrzostw zajęła się Fundacja Pomocy Niepełnosprawnym Płakowice oraz gospodarz obiektu, czyli Zespół Placówek Edukacyjno-Wychowawczych w Lwówku Śląskim. Jednak całej imprezy nie byłoby, gdyby nie jej pomysłodawcy Jolanta i Tomasz Gałucha, którzy na co dzień pracują z młodzieżą w ośrodku.
Szykuję się na następne lata, żeby ta impreza była cykliczna. Z powodu tego, że wszyscy uczestnicy, jak i wychowankowie i wychowawcy są bardzo zadowoleni z tej imprezy.
W imieniu organizatorów chciałam podziękować wszystkim sponsorom za wsparcie finansowe, rzeczowe pierwszego finału Mistrzostw Polski na Orliku w piłce nożnej i mamy nadzieję, że dzięki temu impreza zapisze się w kalendarz imprez Starostwa Powiatowego Lwóweckiego.
O tym, czy na lwóweckich Orlikach odbędą się kolejne Mistrzostwa Polski Młodzieżowych Ośrodków Wychowawczych w piłce nożnej, przekonamy się za rok.
Informacja dla piłkarzy z Borowia. O właśnie, proszę Państwa, druga bramka. Ogromna radość trenera i sympatyków tej wspaniałej drużyny. Proszę Państwa, chcę Wam jeszcze powiedzieć, informacja dla piłkarzy z Borowia.